Witajcie! Dziś poddamy analizie sto dwudziesty pierwszy rozdział Chainsaw Mana, zatytułowany Teoria Szczęścia. Rozdział rozpoczynamy w biurze Rady Szkolnego Kółka Łowców Diabłów, w którym mamy rozmowę Asy i Yoshidy. Ale zanim do niej przejdziemy, przeanalizujmy tło. Na sofie możemy dostrzec pluszowego Chainsaw Mana. Możemy domyślać się, do kogo należy, bo najpewniej należy do Haruki. Na stole mamy kawę. Jak wiemy, kawa kojarzy się z Reze, ale czy to do niej nawiązanie? No nie wiem. W pomieszczeniu mamy pięć miejsc do siedzenia, co trochę tu nie pasuje, bo z tego co wiemy, do klubu należało sześciu członków. Jeden zginął w ataku Yuko, a drugi po nim zrezygnował, czyli została ich czwórka. Ale jak pamiętamy, Haruka przyjął Asę do klubu i jedno krzesło jest jej. Potwierdza to również Yoshida, czyli obecnymi członkami kółka jest Haruka, Fami, Akoku, Asa oraz łowca podobny do Kobeni. Taka przypominajka. Teraz przejdźmy do samej rozmowy. Asa pyta Yoshidę, czy na pewno mogą popijać kawę w siedzibie szkolnych łowców. Yoshida nie widzi w tym problemu, w końcu Asa jest jednym z nich. Dalej Asa wspomina w głowie, co zrobił Yoshida wcześniej, czyli odrzucił ją, gdy Yoru poprosiła go o chodzenie ze sobą. Następnie mówi w myślach, że Yoshida spędza dużo czasu z Denjim i że krążą pogłoski, że jest publicznym łowcą, mimo że uczęszcza do szkoły, więc musi być bardzo zajęty, więc czemu spędza z nią czas? I czyżby zaczął na nią bardziej zwracać uwagę, odkąd Yoru mu się oświadczyła? I tu zatrzymajmy się na chwilę. Kto mówi, że Yoshida należy do publicznych łowców? Raczej nie o to tu chodziło, bardziej chodziło o wspomnienie, że publiczni łowcy istnieją, a nie, że Yoshida do nich należy, ale nie wiem, nie mam pojęcia. Ale bardzo mnie to ciekawi. Ciekawi mnie też, jak ta organizacja obecnie wygląda i czy może jest to ta sama organizacja, o której wspomniał Yoshida. W pierwszej rozmowie z Denjim Yoshida pyta Asę, o czym mamrotała pod bramą szkoły. Asa mówi, że mówiła, że życie byłoby łatwiejsze w pojedynkę. Yoshida pyta, dlaczego głośno myśli o takich rzeczach oraz mówi, że mniej więcej się z nią zgadza. Mówi również, że łatwiej jest żyć z osobą, z którą cię coś łączy, tyle że nie masz pewności, że zbudujesz z nią permanentną i zgodną relację. I w tych czasach z dostępem do telewizji i książek możesz mieć parasocjalną relację. I podsumowuję to słowami: samotne życie jest mniej ryzykowne. I to jest bardzo ciekawe. Fujimoto poruszył bardzo ciekawy wątek życiowy. Jak wiemy, Chainsaw Man dzieje się w latach dziewięćdziesiątych, kiedy internet nie był jeszcze tak rozpopularyzowany jak teraz. I tu raczej Fujimoto, książki i telewizja, ma na myśli internet i pod przykrywką odnosi się do czytelników. I jest w tej rozmowie jeszcze jedna ważna rzecz, słowo parasocjalny, które oznacza po prostu relację jednostronną pomiędzy człowiekiem oraz na przykład jakimś medium, typu celebryta, postać fikcyjna, bądź w dzisiejszych czasach influencer. I tu prośba, jak ktoś nazwie mnie influencerem za to, co robię na YouTubie, to się pozłoszczę, nie cierpię tego określenia. Ale wróćmy. Relacja parasocjalna polega na tym, że jedna strona, czyli na przykład człowiek, okazuje swoje zainteresowanie osobie bądź postaci fikcyjnej, która nawet nie wie o jego istnieniu.
Wiecie, do czego zmierzam. Yoshida może być w relacji parasocjalnej z Denjim, czyli te yaoi shipy mogły nie być wcale takie wyssane z palca. Następnie Asa mówi w myślach, że Yoshida zgadza się z jej wartościami, co jest dla niej potwierdzeniem, że ją lubi. Następnie Yoshida wypowiada słowa I'm glad we're at the same page, które po interpretacji i przetłumaczeniu oznaczają cieszę się, że myślimy tak samo, i mówi, że chciał Asie o czymś powiedzieć, o tym, że chce, by się trzymała z daleka od Denjiego. Tu stop. Najpierw nie przetłumaczyłem tego przy was po to, by wytłumaczyć, co powiedział, tylko dlatego, że naszła mnie teoria, którą chcę się z wami podzielić. Co jeżeli Yoshida jest świadom tego, że jest w mandze, czyli łamie czwartą ścianę? Nie żartuję, Fire Punch Man Togatę, która po części też to robi, mówiąc do kamery, tylko nie zwraca się do czytelnika, tylko do widzów, którzy zobaczą jej film. Ale dlaczego sądzę, że może mieć to jakiś sens? Otóż dlatego, bo Yoshida i Togata wyglądają wręcz identycznie. I Togata mówiła, że nie czuje się kobietą, a mężczyzną, czyli Yoshida może być rewrite'em Togaty, więc tą teorię wam zostawiam i lecimy dalej. Asa pyta Yoshidę, dlaczego ma się trzymać z daleka od Denjiego. Yoshida odpowiada, że wolałby nie mówić i że może to interpretować, jak jej się to podoba. Po czym wychodzi z pomieszczenia. Te słowo i interpretacji na pewno nie są kierowane tylko do Asy, ale również do nas, czytelników. Ale to jest na tyle ciekawe, że o tym powiemy na końcu odcinka. Dalej, akcja przenosi się do Nayuty i Denjiego. Nayuta mówi, że wyczuła coś paskudnego i że jest to najpaskudniejszy zapach diabła, jaki kiedykolwiek poczuła. Na panelu obok jest pokazany blok mieszkalny, co odnosi się do późniejszych wydarzeń. Po czym klepie Denjiego po dupie, mówiąc, że już czas zapolować na diabła. O tej paskudzie też powiemy sobie na końcu odcinka. Denji leży na ziemi z martwym wyrazem oczu i mówi, że nie czuje już sensu w byciu Chainsawmanem. Nayuta pyta, dlaczego? Denji odpowiada, że nawet jak jego tożsamość wyjdzie na jaw i zyska powodzenie u dziewczyn, to na nic mu się to zda, ponieważ Nayuta mu nie pozwoli. Na co Nayuta jeszcze bardziej wybucha krzykiem, mówiąc, że chce zobaczyć, jak Denji walczy. Nie tylko Nayuta, też chciałbym zobaczyć trochę akcji. Denji pyta Nayutę, czy zostanie singlem na zawsze. Nayuta odpowiada mu, że jeśli przemieni się w Chainsawmana, zyska jeszcze więcej miłości, niż gdyby znalazł sobie dziewczynę. Denji myśli przez chwilę i się zgadza. I tu się zatrzymajmy. Nayuta najpewniej chce, by Denji jako Chainsaw Man stał się obiektem relacji parasocjalnych. I wracamy do Asy, która idzie sobie obok wysokiego budynku mieszkalnego. Asa użala się nad sobą, że zbyt szybko uznaje, że ktoś się w niej zakochał, po czym okazuje się, że się myli i kończy ze złamanym sercem. Asa mówi również, że życie w samotności będzie dla niej najlepsze. Yoru mówi, że może mieć rację. Asa mówi, że nie ma w niej nic fajnego i pyta, dla kogo żyje, po czym mówi, że dba tylko o siebie, jednak zawsze, gdy czuje się samotna, poszukuje kogoś do towarzystwa i mówi, jakie to aroganckie. Yoru mówi, że wie, że Asa jest arogancka, ale wydaje jej się, że jest dla siebie zbyt surowa. Asa mówi, że jest po prostu zmęczona, zmęczona utrzymywaniem relacji z ludźmi.
I mówi, że lepiej by było, gdyby była martwa. Po czym z budynku spada mężczyzna, który umiera. Yoru przejmuje kontrolę i mówi, że coś jest nie tak. A na balkonach mieszkań są bardzo dziwni ludzie. I tyle streszczania, jak na ten odcinek. Zacznijmy od omówienia tego paskudnego diabła, o którym mówiła Nayuta. Obstawiałbym, że w końcu dostaniemy diabła śmierci. Dlaczego? Patrząc na ostatni panel, mamy cztery piętra, z czego na dwóch z nich mamy po czterech ludzi, a jak wiemy, liczba cztery w Japonii oznacza śmierć. Ale co by oznaczały pozostałe dwa piętra? Jedno z nich, na którym mamy pięciu ludzi, oraz jedno, na którym mamy sześciu. Nie wiem, tu chyba trzeba byłoby się zabawić w łamanie kodów. Problem w tym, że nie znam japońskiego, a ten bardzo by mi się tu przydał. Jest spora szansa, że jego imię kryje się w liczbach, więc ja obstawiam diabła śmierci, ewentualnie może fami, albo coś zupełnie nowego. Tu nie mam co wymyślić, wybaczcie. I jeszcze miałem powiedzieć o słowach Yoshidy odnoszących się do interpretacji. I tu może chodzić o to, byśmy właśnie zinterpretowali ten panel z końca, albo po prostu jest w tym rozdziale coś do zinterpretowania. Co miałem powiedzieć? Powiedziałem. Teraz co chapter będziemy sobie robić takie przemyślenia. Pamiętajcie, by podzielić się swoimi przemyśleniami. I do usłyszenia. See ya!